Karol Czubak, trzynasta minuta spotkania. Ta piłka powędrowała na jego lewą nogę i był bardzo bliski pokonania bramkarza Marcela Łubika. Póki co w Zabrzu bezbramkowo trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, siódma kolejka piłkarskiej Ekstraklasy. Jesteśmy tuż przed przerwą reprezentacyjną. Górnicy chcą punktować, górnicy chcą zdobyć kolejne cenne trzy punkty, ponieważ trwa wspaniała pasa Zabrzan, wygrana w Szczecinie trzy do zera, wygrana przed tygodniem w Klasyku Śląskim z G K S-em Katowice. Na dziś rywalem Zabrzan jest wspomniany Motor Lublin. Łubik lewą nogą daleko. Natomiast Motor Lublin przejął inicjatywę, przejął tę piłkę. Van Hoven od piłki autowej rozpocznie ekipa Motoru. Filip Luberecki jest na własnej połowie. Zagrywa do napastnika, do Karola Czubaka. Van Hoven. Ivo Rodriguez. Motor w centralnej strefie boiska. Piłkarze Motoru teraz próbują ponownie zaatakować Zabrzan.